Idę na autobus. Autobus nie przyjechał, przyjechało to. Jadę na lotnisko. Jestem na lotnisku. Czekam na samolot. Lecę tym małym dziadostwem. Jestem w Rzymie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mieszkając na co dzień w Chorwacji zdecydowałem się wybrać do Rzymu na tydzień. Cóż, każdy potrzebuje chwili wytchnienia nawet od tak fajnego miejsca jak Split. W Rzymie natomiast nigdy nie byłem, a nadarzyła się ku temu okazja. Lot ze Splitu w dwie strony kosztował dwieście dwadzieścia pięć euro, a bardzo fajne mieszkanie poza centrum miasta za pięćset pięćdziesiąt euro za siedem nocy. Miało to jednak swoją dodatkową cenę w postaci konieczności podróżowania metrem i autobusami, co w Rzymie i tak się Wam przyda, bo miasto jest naprawdę ogromne. Polecam uniwersalny siedmiodniowy bilet obejmujący autobusy, metro i kilka innych rzeczy za dwadzieścia cztery euro. Natomiast podróż między lotniskiem a miastem to koszt od siedmiu do czternastu euro w jedną stronę, w zależności od tego, jaki transport wybierzecie. To nie tak, że przyjechałem tu tylko zwiedzać. Tak wygląda wino za jedno euro. Jeden euro? Jeden, jedno euro. Jeden euro. Za prawie pięć złotych. Słuchajcie, to nie jest tak, że jestem jakimś koneserem wina. Kupiłem wino za prawie pięć złotych, czyli za jedno euro, czy tam jeden euro. I wiecie co? Jak otworzyłem butelkę i powąchałem, mogę nie być koneserem, ale po prostu to wino śmierdzi kupą. Taką żywą, <laughs> świeżą kupą. No naprawdę, no nie, po prostu jakby wyleciało, wiecie skąd. Więc to, to jest mój, w ogóle moja pierwsza próba. Nie jestem żadnym specjalistą od win, ale to wino po prostu śmierdzi, więc... Oh my god. Smakuje lepiej niż śmierdzi. Polecam. pięć złotych! I'm empty and this is very sad. Nie bez powodu chciałem zabrać Was do Rzymu. Postanowiłem, że przygotuję najgorszy i najkrótszy poradnik po Rzymie. Generalnie jest tu dużo bardzo starych rzeczy. Zwiedzanie rozpocząłem od Watykanu, który był dwadzieścia minut od mojego miejsca, gdzie miałem nocleg, więc oczywiście takim punktem, który był naprawdę warty odwiedzenia, była Bazylika Świętego Piotra, którą właśnie teraz możecie oglądać. Wstęp był darmowy, chociaż musicie przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, taką standardową jak na lotniskach, czyli musicie wyjąć jakąś tam elektronikę, nie możecie wnosić oczywiście niebezpiecznych przedmiotów. Bazylika robi naprawdę ogromne wrażenie i była dla mnie naprawdę niesamowitym przeżyciem, chociaż nie jestem jakimś fanem takich sakralnych miejsc. A oprócz tego polecam też taką fortecę niedaleko właśnie Watykanu z cudownym widokiem na Stare Miasto. Wstęp za dwanaście euro. Następnie metrem udałem się do fontanny di Trevi, która niestety no, okazała się troszeczkę nieczynna, ale troszeczkę fajerwerków też typowo wodnych można było zauważyć.
To jest film o tym, <laughs> dlaczego nie chcę nagrywać niczego tutaj. Spod fontanny udałem się na improwizowaną wycieczkę na Stare Miasto, nie mając kompletnie planu. Może to i dobrze, bo z racji na olbrzymią liczbę ludzi wszędzie, nagrywanie klasycznego vloga jest tu praktycznie niemożliwe. Wybaczcie. Jako że jest to najgorszy przewodnik po Rzymie na polskim YouTubie, chciałem powiedzieć, że kompletnie nie wiem, gdzie jestem, ale nie wiem, co to jest. Tam może wygooglujcie sobie. Powiem też zupełnie szczerze, że nie sądziłem, że w Rzymie po prostu będą takie jaja. O, tam w tle widać jakiś kolejny starość, to wygląda jak jakiś stadion piłkarski ogólnie. O. I moje czoło z drabiną do nieba. Monumentalne miejsce z białego marmuru, które mieliście okazję zobaczyć przed chwilą, to plac wenecki. Możecie tam wejść zupełnie za darmo do połowy wysokości, a jeśli macie ochotę zobaczyć przepiękną panoramę Rzymu, zwłaszcza o zachodzie słońca, za wjazd windą na samą górę zapłacicie dwanaście euro. Jest to widok warty tych pieniędzy, zwłaszcza że w tej samej cenie możecie zobaczyć okoliczne muzeum, które jak na złość okazało się zamknięte. W tej cenie dosłownie tuż obok znajduje się też jednak inne muzeum. Jest to piętnastowieczny pałac ze zbiorami sztuki, rzeźby i broni. Pałac Wenecki sam w sobie jest już bardzo ciekawym miejscem do zobaczenia, zwłaszcza jako piękny dziedziniec z palmami. Mój kolejny dzień zmierzał jednak do końca, a mi zachciało się pizzy. Zrobiłem pizzę. Tak, zrobiłem, będąc w Italii. Zastanawiacie się, dlaczego zrobiłem, skoro mogę iść do tylu pizzerii. Ponieważ zdradzę wam moją osobistą tajemnicę. Uwielbiam robić pizzę. Jeszcze bardziej uwielbiam robić pizzę niż jeść pizzę. Ale teraz zeżrę. Wasze zdrowie. Za tysiąc subskrypcji. Kolejnego dnia wybrałem się na Zatybrze, czyli artystyczną dzielnicę Rzymu. Miejsce to okazało się największą niespodzianką mojego pobytu tutaj i choć wiem, że zabrzmi to kontrowersyjnie, to podobało mi się tu bardziej niż na Starym Mieście. Czas płynie tu bardzo wolno, jest tu bardzo specyficzny, ciekawy klimat, mnóstwo dziwnych sklepów i restauracji, w których stołują się lokalni mieszkańcy. Turyści nie rzucają się w oczy, za to możecie natknąć się tu na bezdomnych albo szemrane towarzystwo, dlatego uważajcie na zawartość kieszeni, zwłaszcza w ciasnych uliczkach. Zatybrze jest piękne, podobnie jak park Villa Doria Pamphili, który znajdował się obok mojego lokum. Polecam fanom ciszy i spokoju.
Z Zatybrza bardzo łatwo możecie odwiedzić też Wyspę Tyberyjską, o której mogę powiedzieć po prostu tyle, że istnieje. Czy jest na niej coś takiego świetnego do zobaczenia? Nie powiedziałbym, ale możecie przejść po wyspie na drugą stronę rzeki. Fajna atrakcja.
Jestem w Rzymie i muszę być brutalnie szczery z wami. Podoba mi się tu, podoba mi się tu, ale mam problem z tym miastem. Jest strasznie męczące. Tęsknię za Chorwacją. Wszystko jest tu wielkie, głośne, gwarne, drogie. Tak, nie ukrywam, że jest tu bardzo drogo. Myślałem, że w Chorwacji jest drogo, ale w Rzymie jest jeszcze drożej i ogólnie w Italii. Dzisiaj mam taki day off bardziej. Jestem w jakimś tam parku. Zacząłem od Watykanu, potem od kawałka Starego Miasta, potem znowu od drugiego kawałka Starego Miasta. Tak jak wspominałem wcześniej, jest tu ogólnie dużo starych rzeczy. Nie wnikam, gdzie jestem. No, mogę rozpoznać Watykan, nie wiem, Bazylikę Świętego Piotra, coś tam jeszcze. Jutro wybieram się do Koloseum, więc będzie trochę tam materiału z Koloseum pewnie. E, ale ogólnie, szczerze mówiąc, nie, nie potrafię jakoś tak zaplanować wszystkiego, żeby pokazać wam, o Boże, ten zabytek nazywa się tak i tak, został wzniesiony tam w takim i w takim roku i w ogóle od tego macie inne kanały. Tu ten kanał macie od tego, żebym czy jakieś farmazony i generalnie, żebyście się niczego konkretnego i konstruktywnego z tego nie dowiedzieli. Więc mogę tylko powiedzieć o swoich indywidualnych odczuciach. Miasto jest ogromne, trzeba na nie bardzo dużo czasu, bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo samozaparcia. Jeżeli chcecie przyjechać tu na weekend, na przedłużony weekend, powodzenia, będziecie ciągle zapalać ogólnie. To na sto procent. Jest dużo biletów, jakieś tam dwudziesto cztery, czterdziestoośmiogodzinnych, siedemdziesięciodwugodzinnych, Roma Pass na jakieś tam zabytki, na inne zabytki. Nie zrobię wam piguły z tego. Po prostu nie chce mi się. Byłoby to na tyle czasochłonne, że okej, byłbym w stanie to zrobić, ale po prostu mi się nie chce. Wybaczcie. Także, no cóż, pokażę wam po prostu sporo obrazków i sporo starych rzeczy. Ten park też wygląda ogólnie na stary, ale podoba mi się, bo nikogo tu nie ma. I właśnie dlatego jest zajebisty. Trafiłem właśnie pod stadion piłkarski A S Roma. Tak mi przynajmniej powiedzieli lokalsi. Jakiś dziwny moment, bo akurat nie ma dzisiaj meczu, ale zobaczymy, jak wygląda po prostu od środku murawa. Właśnie tu Jose Mourinho próbuje odnosić sukcesy z lokalnym klubem. Tu widzimy rekonstrukcję stadionu z czasów, kiedy jeszcze A S Roma brała udział w europejskich pucharach. Oczywiście klub ma czasy świetności już za sobą. Tak już teraz to nie wygląda.
Za wstęp do Koloseum zapłacicie minimum osiemnaście euro, a w przypadku droższego biletu dwadzieścia cztery euro. Droższa opcja obejmuje przynajmniej teoretycznie wejście na arenę oraz do podziemi, których doświadczyć w pełni nie mogłem ze względu na niezrozumiałe oznaczenia zwiedzania. Jest to typowe w Rzymie i czasami miałem wrażenie, że jest to zrobione celowo, aby wydoić z turysty jak największe pieniądze. W pewnym momencie znalazłem się w takim miejscu, że cofnięcie się do podziemi nie było już możliwe. Ot włoski chaos i nieczytelność na każdym kroku. Na szczęście w cenie biletu odwiedzicie też niesamowite Forum Romanum, które dla mnie podobało się dużo bardziej niż właśnie Koloseum. Żeby nie było, Koloseum robi ogromne wrażenie. Tylko tyle i aż tyle.
Czy stadion piłkarski A S Roma, zwany potocznie Koloseum, jest warty dwudziestu czterech euro? Tak średnio bym powiedział. Dla samego faktu, że byliście, widzieliście. Ogólnie bardzo stary jest to stadion. Nic w ogóle tego nie odremontowują. Tutaj jak jakiś tam Henryk z Polski jakby wpadł z ekipą, to jeden tydzień praktycznie i wszystko jak za dawnych czasów, serio.
It was possible to get in and out the in a very short time. And also that the people, uh, it was possible for the different.
Hmm. Wciąż są pozostałości po lwach Koloseum. Tutaj czeka na turystów z Rosji, żeby ich zeżreć. Tak z kolei wygląda boisko treningowe A S Romy. Dlatego im tak nie idzie ostatnio. A w Rzymie, niedaleko Koloseum, możecie zamówić też boską jolę. Ciao, buongiorno. Jest osiemnastego listopada, a w Rzymie jest dziewiętnaście stopni, więc generalnie polecam. To mój przedostatni dzień w Rzymie i nie jest mi z tego powodu smutno, ale o tym opowiem w podsumowaniu. Za to teraz zabieram was do prastarego, pełnego kolejnych starych rzeczy Forum Cyganum Romanum. Jakoś tak z automatu powiedziałem. Stare rzeczy, zapraszam.
Aha, wybierając się do Koloseum należy zarezerwować godzinę wejścia z dokładnością do dziesięciu minut. Zrobicie to poprzez stronę internetową i polecam wykonać to na co najmniej dwa dni przed planowaną wizytą. Decydując się na droższy bilet, warto skorzystać z opcji najdroższej, która obejmuje tak zwane super atrakcje w Forum Romanum. Na samo forum warto poświęcić nawet kilka godzin i zwiedzić je bez zbędnego pośpiechu. Oprócz wielu starych rzeczy obejrzycie też tam piękne ogrody, sauny wzniesione jeszcze w poprzedniej erze czy freski pamiętające pierwszy i drugi wiek naszej ery.
Oprócz dzielnicy Zatybrze, które pokazywałem nieco wcześniej, to właśnie Forum Romanum podobało mi się w Rzymie najbardziej, chociaż kompletnie się tego nie spodziewałem. Jeśli chodzi o Rzym, jest to oczywiście raj dla wszystkich, którzy lubią dobrze zjeść. Od pizzy poprzez makarony, lasagne i desery, a na winach kończąc, na pewno każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Jestem rozczarowany. Przyjechałem do Italii. Tyle drogi, Boże, przez całe morze trzeba było się przeprawić. Wiosłować w powietrzu. Myślałem, że będę pił wino i faktycznie piłem. To dało się zauważyć. Okazuje się, że Italiańcy mają naprawdę dobre piwo. I to jeszcze jakieś marketowe. To tak jakby Biedronka wyprodukowała Made by Biedronka. Polecam. Tak po prostu. Jako rasowy alkohol, jako rasowy Polak. Tak, polecam.
Wszystko co dobre szybko się kończy, ale zaczyna się jeszcze lepsze, bo wracam do mojej kochanej i absurdalnie taniej Chorwacji. Mój tydzień w Rzymie pochłonął około trzy tysiące siedemset złotych. Ała! Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Zostawcie subskrypcję.